Ochroniarz hotelu pobil Ukraińca zlamana i wstrzasnienie mózgu. Powód szokuje. Dyplomata stwierdzil, że ukraiński żołnierz trafil do szpitala ze zlamana szczeka i wstrzasem mózgu. Potrzebuje operacji. Wedlug Kostiuka konsulat zapewni ofierze niezbędna pomoc prawna i inna. Wedlug naszych informacji w piatek wieczorem nasz żołnierz wszedł do hotelowego baru w mundurze. Po kilku uwagach obsługi hotelowej i ochrony na temat niestosowności jego ubioru doszło do kłótni. A następnie do bójki po próbie wyrzucenia naszego żołnierza przez ochronę, Czeczena z Kaukazu, poinformował konsul generalny Ukrainy. W wyniku zdarzenia nasz obywatel doznał złamania szczeki i wstrząsu mózgu. Policja odnotowała ten fakt, stwierdził Kostiuk i dodał, że policja będzie mogła udzielić bardziej szczegółowych informacji w poniedziałek, trzynastego marca. Na facebookowej grupie Ukraińcy we Frankfurcie nad Menem zaznaczono, że do konfliktu doszło w hotelu Romers, a napastnikiem był dwudziestotrzyletni Czeczen.